Hej, cześć, witajcie, z tej strony Hulk i dzisiaj ogółem będziemy sobie grali po raz pierwszy w Bed Wars, moją pierwszą gierkę i zaraz tutaj przyjdą moi trenerzy. O dziwo to nie będzie jeden trener, tylko dzisiaj chyba dwóch, ale już... O! Witam panów tutaj,
Dzień dobry, Poczta Polska, mamy
Dzień dobry.
witam, wow!
tutaj normalnie list do pana. Siema Hulku.
Wow.
Możesz go przeczytać.
Siema, siema, witam. To jest prank, ale co jest prankiem?
Elo.
Idziemy grać Bed Warsy, tak?
Nieważne. Tak, idziemy grać w Bedwarsy.
Tak? Jej!
Tu masz zieloną zupę, możesz ją wypić.
O, ale po co mi? A, bo ja jestem zielony, ale fajne żarty, <laughs> ha.
Tak.
Dobra, ale idziemy już na te Bed Warsy, bo ja nie mogę normalnie.
Okej, stary, bo Uber już czeka. Chodź.
A, to idziemy, idziemy.
Chodź.
Okej, więc jesteśmy już tutaj na arneczce, dojechaliśmy tutaj Uberem, helikopterem i normalnie tutaj jestem już z moimi dwoma trenerami. Przywitaj się Fly
Cześć, jestem Fly, jestem założycielem niczego i dzisiaj będę cię trenował. No, co, tak, dobra, nie, nieważne.
i Papili.
Cześć, jestem mnichem z pradawnej szczuropatwy z Macedonii.
Dobrze bardzo. I ogółem, no to dzisiaj wy będziecie mnie uczyli grać, tak? W Minecrafta.
Tak, tak.
Już chciałem powiedzieć Fortnite'a, nie wiem czemu.
Tak. Jest pierwsza kluczowa sprawa.
No tak.
Chcesz, żeby cię bolał brzuch?
Nie.
To buduj łóżko tym czymś.
O, już obudowywuję.
<laughs>
I ja w ogóle tak wysoko skaczę, jakbym normalnie był po śmieżelkach.
Wow! No bo ty jesteś, no bo...
Ale...
A możliwe, dobra, nieważne.
Tak było?
Tak, dałem ci śmierzelkę.
A mam się budować na środek?
Tak, musisz się budować na środek, bo oni są niebezpieczni, co nie, tutaj mnichu?
Tak? Tak bardzo.
Tak, właśnie są bardzo niebezpieczni.
Ale ja bym wolał nazwę Papili.
Papili, cześć. Poznajmy się.
Shaolin.
Shaolin.
Tak, Papili Shaolin.
Dobra, ale ogółem to jeśli ktoś ogląda ten film, to chyba nie wiem, czy to kiedyś trafi tam gdzieś tam do góry, to możecie zostawić tutaj łapeczkę w górę i możecie też wpaść na kanał do Papiliego i na kanał do Flya. Ogółem zostawić im tam subskrypcję. Papili potrzebuje więcej, bo Fly już ma dużo.
No właśnie.
No. I idzie do nas żółty, chłopacy. To jest dobry znak, mam go przytulić?
<laughs> To jest...
Jako Hulk miorzy.
Stary, musisz go przytulić, ale jak go będziesz przytulał, to musisz go tak mocno przytulić, żeby się połamał.
No tak, żeby mu oczy wyszły.
O, cię kręcę.
Tak.
No...
Tak jak są to takie zabawki, co nie? No.
Które?
Czekaj, czekaj, uważaj, bo to jest właśnie tutaj...
Bo ja tak wysoko skaczę, że ja się boję, że ja przeskoczę ich normalnie.
Ulala!
Ej, no jeszcze czerwoni do nas idą. Ej, no co się dzieje z tym normalnie światem?
O nie, spadłem!
O nie, kurczę. Najgorzej.
Dobrze.
Ja się boję, ja... A jeszcze...
Nie bój się.
<gasps> Zniszczyli nam łóżko.
Uważaj, uważaj, to jest teraz twoje tutaj normalnie dom, widzisz?
Dobrze, jest. A słyszałem, że jest coś takiego jak ukośnik G, gadżety, to coś nam daje?
Jesteś dobry.
Tak.
Tak, możesz tam wykupić sobie fajne rzeczy, jesteś Hulkiem, superbohaterem, więc masz to za darmo.
Tak? O, ja to mam. I ja cię kręcę.
No.
Ale super.
Więc, no.
No a w ogóle czemu nie mogłem wcześniej grać Bed Wars?
Naprawdę masz tutaj dobre rzeczy.
Bo ja coś słyszałem, że można tylko dwa razy. W ogóle ja ich tutaj mam na jednego strzała.
No bo stary, właśnie muszę ci powiedzieć jedną rzecz. Możesz zagrać Bedwarsy 3 razy, my już sobie gramy drugi raz, więc no na trzeciej ręce będziesz sam i to jest bardzo super.
O ja. Nie.
My po prostu odejdziemy, wtopimy się w ziemię i
O nie.
Tak.
tak to się skończy.
I potem inni mnisi nas zjedzą.
O nie.
Mogę cię pocieszyć, że Superman i Kapitan Ameryka już nie żyją.
Dobrze. O! O! Ja słyszałem, że jeszcze Spider-Man, bo też tam oglądałem.
Tak, Spider-Man też umarł.
Też?
Też.
No.
<laughs> Iron Man, nie, znaczy co?
I tak jak ja. <laughs>
<laughs> To nie był żaden spoiler. <laughs>
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Szybko. Zostajesz sam, Hulku.
Dobra, ja lecę. Naprawdę?
Musisz ich tutaj przezwyciężyć.
O nie. Przezwyciężę strach.
Bardzo w ciebie wierzymy. Patrz, musisz ich rozwalić.
Ja wierzę w siebie bardziej niż ty we mnie. Patrz, co ja robię. Ogółem tutaj niszczę. A, o ja ci...
Dobrze, superowo.
Czemu ja mam go na jednego takiego strzała? Jak ja widziałem, to ludzie mają... W ogóle czemu mam niewidzialny?
Bo jesteś Hulkiem. Uważaj, uważaj, masz
Uważaj!
Ej,
Za tobą.
tutaj plecy.
bo ja mam... Kilof mój jest niewidzialny.
No, bardzo możliwe, bo twój kill-off jest przystosowany do ciebie.
Jest pro. Pro dobry, tak?
No tak.
Tak, jest prokozacki.
Wow! Nice, dobra, zabiłem go w ogóle, ja się kręcę, ja nie wiem, jak to się robi, ale...
Good job.
Ale chodź...
Hulku, widzisz tam tą zieloną wełnę?
O, czerwony.
Wow, uważaj!
Wow! Wow, dzisiaj mój drugi dzień, znaczy nie dzień, tylko moja druga ręka Bed Wars i słuchajcie, chłopaki, zobaczcie, jaki ja urosłem normalnie.
Ale ty wyrosłeś,
Wow!
Ja cię kręcę.
stary, ja nie mogę, nie wierzę.
Ale jesteś duży!
Ja też nie wierzę.
Co ty jadłeś? Czyżby żeberka w sosie grzybowo-sojowym?
Tak jest, idziemy już na tę arenkę, bo nie mogę się doczekać.
Ja nie mogę. Podróż będzie długa, więc trzymaj książkę, poczytasz sobie i chodź, chodź. Czemu mu to zabrałeś?
On mi ją zabrał. Dobra, nieważne, lecimy! Wow! Druga arenka wystartowała tutaj, ogółem jestem z chłopakami. Co sądzicie o tym, że ta arenka wystartowała? Jestem już duży.
Jestem bardzo zadowolony, ponieważ byłem...
Patrzcie, jaki jestem wielki, Flya nie
Wow, ale
Wow.
słuchamy.
urosłeś. Ej, wiesz co się
Urosłeś.
Dobra, ej, obuduj ktoś łóżko, teraz ja jestem tym lepszym, więc wy tam bądźcie sobie na dole.
stało, Bloxiu?
I ogółem wiecie jak to jest.
Pojechałem na obóz harcerski, nauczyłem się latać.
Ja też.
Nie gadaj.
No,
Tak?
patrz.
Nie.
Patrz na to.
Też tak będziesz umiał kiedyś. O, widzisz?
No.
Wow, ja też tak chcę, ale chyba Hulk nie ma tego przewidzianego w planach, nie?
Hulk na razie nie umie.
Nie wiem, wiesz co, każdy może.
Może się nauczysz.
Ciężki jesteś, ale to chyba nie...
Może dam kiedyś radę, ale dobra, chodźmy na środek po szmaragdy i będzie naprawdę, naprawdę dobrze chyba, tak?
Szmaragdy.
Szmaragdy się przydadzą nam, bo w ostatniej gierce chyba tej, co było kilka lat temu, to nic szmaragdów nie poszliśmy po szmaragdy, ani nic tam nie...
Chyba będzie bardzo dobrze, za dobrze. Musisz wchłonąć moc tego kamienia.
Tak? Kamień nieskończoności, nie!
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Thanos jest zły! Thanos jest zły! O!
O nie!
Wow. I teraz za rok będę latał, znaczy na kolejnej arenie.
Popil, gdzie jesteś? Tak, bo to był kamień latania.
Ja. A to nie był kamień nieskończoności?
Był.
Ale który to teraz był? Kurczę. Niech ktoś wygoogluje i napiszcie, o, napiszcie, co robi zielony kamień nieskończoności, a ja wam przypnę serduszko.
To był drugi.
Przynajmniej się postaram, bo <laughs> rzadko przypinam te rzeczy, ale no wiecie, jak to jest, no. Trudno. Znaczy, kto przypina? W sensie, jak ktoś to obejrzy, nie?
Ja przypinam.
Bo dawaj, niszcz to, niszczcie to, niszczcie to.
Ta.
No, ale...
Masz.
Nie mogę.
A, dobra, bardzo dobry pomysł, powiem ci tak. <laughs> Co ty zrobiłeś?
<laughs> Co się stało?
Ja cię kręcę, on się sam wybuchnął TNT.
Ja nie mogę, bo to jest mnich, on jest z Macedonii, stary, oni tam nie mieli za nic BHP.
On jest Shaolin.
Oni tam nie mieli za nic BHP.
No właśnie.
A.
<laughs>
<laughs> Bez komentarza, ale chodźmy, to są czerwoni. Dawaj na czerwonych, nie mają nawet łóżka. Ej, ja do nich patykiem teleportacji.
Wow, iu, iu, prrr, o Jezu, spadłem.
Wow, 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 siup, nice, zniszczyłem łóżko. Ja cię kręcę.
Bardzo się cieszę z tego powodu.
Mnich z Macedonii powraca.
O!
Jo, wow, co ty robisz? Ej, ej, wam też się wydaje, że na tej mapie jakby tutaj chyba, jak oglądałem tam kiedyś, to tutaj te diaksy chyba były gdzie indziej, tam dalej, co nie?
Ej, rzeczywiście, ej, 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 bez kitu
No.
O kurczę, ej, te mapy są coraz lepsze z każdym dniem, nie?
teraz, tak serio.
No bo...
Bloxiu, mam dla ciebie kolejne dwa kamienie nieskończoności.
Kto? Ale do kogo ty mówisz? Chyba do Hulka, nie?
Tak, Hulku.
Dobrze, bo jakieś dziwne przezwisko tutaj usłyszałem, a tak do mnie, tak do mojego ulubionego youtubera mówią, ale nie wiem, czemu ty tak do mnie, ale...
No bo, kurczę, do Papiliego mówiłem. No bo mi się...
<laughs> O!
Hulku, Hulku.
Nie!
Hulku, patrz.
On mnie podkopuje, on jest zdrajcą narodu! Nie, to jest Thanos, to jest Thanos, uciekamy! Szybko!
A!
Fly! Chodź mi tu pomóż, Fly, on nas zdradził!
O nie! Gdzie jesteś?
On jest tym złym, szybko, ten...
Gdzie jesteś?
O nie, on tu biegnie!
O nie! <laughs>
Pomocy! Szybko, Fly, dobuduj się do żółtych! Ja nie wiem, co mam robić, on tu leci!
Okej. Chodź.
Nie! Dobrze, lecę, dawaj!
Szybko.
O dobrze, on nas jednak chyba nie zdradził, ale uda nam się to wygrać. Wow!
Wow, uderzyli
Zniszczyłem, dobra.
Dobrze!
mnie.
Nie, dobrze zniszczył! Zniszczył!
Bardzo jestem zadowolony.
Rozwalamy żółtych! Au!
Au, dobra.
Pyk, pyk.
Ej, a gdzie jest jeszcze czerwony jeden?
Lol.
Za mnichów Macedonii.
Gdzie on może być?
U siebie w bazie pewnie.
A no to chodźmy tam do niego na bazę i ogółem to ja wam powiem, że co wy na to, żeby zniszczyć tutaj tego czerwonego, tylko gdzie on jest?
Wow. Au.
Namierz go tym swoim wzrokiem.
Namierzam
Oni jeszcze mu podpowiadałem, żeby shifta kliknął, to on się gdzieś chowa.
On się chowa w fladze.
To nie wiem, no kurczę, fladze? To zabij go.
Obstawiam tak.
Zabiję mu rodzinę za to.
Ale...
Nie, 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 spokojnie.
Dobra.
Serio się chowa w fladze, LOL!
Nie bądź taki zły. Serio? Nice, dobra!
Serio!
O lol, nice.
Ogółem to chyba teraz muszę znowu przerwać na kilka lat te granie w Bedwarsy, więc...
Papa.
Ała, zabił mnie.
No więc papa ludziska.
Dobra, słuchajcie, jestem już najstarszym tutaj Hulkiem, zaraz będzie moja ostatnia arenka i słuchajcie, chłopacy, ej, co? Co? Ej, czemu? Co się z wami dzieje? Zobaczcie, jak jestem już duży i potężny.
My umieramy.
My umieramy.
Nie.
Mnichy z Macedonii tak mają.
A co? Co wy robicie, chłopacy?
No umieramy, po prostu to jest nasz żywot.
Nie no, ja mam teraz sam. <laughs> Idę grać w Bedwarsy. Okej, jesteśmy już tutaj na ostatniej, po prostu, <clears throat> chrypka, na ostatniej arenie i po prostu będziemy sobie teraz grali sami, no bo jak widzieliście, no nie wiem czemu ten śmiech był dziwny na tamtej arence, przypna się na obok tam domku mojego Hulka w sensie, No i po prostu nie wiem, no jak ktoś się poczuł urażony przez to, że już Flya i Papiliego nie zobaczycie, no to przepraszam, ale no Hulk, zobaczcie, jacy my jesteśmy wielgości normalnie, jesteśmy takim wielkim Hulkiem, że ja cię kręcę, normalnie najlepszy jakby chyba super bohater. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy oglądaliście już Avengers Endgame, a ja wtedy myślę, że mogę przypiąć wam serduszko. No i co? No i chodźmy na tego niebieskiego. Macie jakiś pomysł, jak możemy go zabić? Bo to by było bardzo dobrym planem, ale siup. Wow! Ej, zabiliśmy go na hita w ogóle. Ja cię kręcę, ale my już dobrzy jesteśmy, pro super i normalnie. Ej, bo my nie mamy zbroi. My nie mamy zbroi, najgorzej. Nie, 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 nie. Ej, to chyba jest efekt uboczny, to im starszy też, tym jestem trochę też gorszy, ale to chyba oni nas i tak nie zabiją, no bo jak mają nas niby zabić, jak my normalnie tutaj mamy no hita normalnie. I możecie też napisać w komentarzu, jak wam mija dzień, co tam u was i chodźmy w ogóle rozwalić tych niebieskich, bo ja tak mówię, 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 zabijmy tych niebieskich, a tu takie coś i po prostu, no wiecie jak to jest, siup. Wow, co się stało? Jeny, ja bez tej zbroi to naprawdę czasem nie dam rady chyba, ale to jest naprawdę też niezależne niestety ode mnie, ale kurczę, ej no nie, ej, musimy kupić szybko sobie złote jabłka i uciekać po prostu do tej naszej bazy, bo to jest bardzo niebezpieczne w sumie.
O, dobra, dobra, dajemy jakoś radę, ale w ogóle patrzcie, możecie ocenić po kolei, jak normalnie byliśmy wszystkimi Hulkami i normalnie napisać w komentarzu od 1 do 10 ocenkę i myślę, że będzie naprawdę, naprawdę dobrze, bo już kurczę, ta arena też jest moją ostatnią niestety. No i kurczę, no nie, no i też później chyba idę na emeryturę i ginę tak jak Fly i ten drugi Papili, niestety. Ale no niestety, no tak bywa. Czemu to jest w ogóle niewidzialny? Ja naprawdę nie wiem czemu. Ej, w ogóle on zginął już. <clears throat> On zginął już, przepraszam za lekką chrypkę. Ale no co zrobić? Co? My latamy właśnie, bo ten kamień nieskończoności, on nam daje latanie normalnie. I chodźmy na tego czerwonego w ogóle. Co ty tutaj robisz, ziomek? Chodźmy teraz na szarego. Szarzy mają łóżko. Chodźmy do różowego. Czerwoni jeszcze mają łóżko. Czerwonym trzeba wtedy zniszczyć łóżko. My jesteśmy niebie... Wej, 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 mordo, mordo. O nie, zniszczyli nam łóżko właśnie. Wow, nie, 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 nie. Najpierw musimy zjeść złote jabłko, bo taka walka jest nie fair niestety. Trochę nie fair. Błot się kręcę. Ja nie, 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 nie. Tak się nie umawialiśmy. Dobra, dobra, jest naprawdę dobrze, ale wow, nie, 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 nie. Dobrze, bardzo dobrze zrobiłeś, mordo. Bardzo dobrze zrobiłeś, to rozwalamy tutaj. Jaka szybka arenka, co się tutaj dzieje? Gdzie jest zielony w ogóle? Ja cię kręcę. Ej, gdzie jest zielony właśnie? Dobra, trudno, ale najwyżej, my już nie mamy łóżka, no to jest nasza ostatnia arenka, kurczę. Zniszczmy tym niebieskim łóżko i kurczę, będzie myślę naprawdę, naprawdę dobrze. Dobra, rozwaliliśmy im, zabijmy teraz tego. I nie, nie, kurczę, o, ej, ale jestem ciężki, co się dzieje? Ej, co to było? Tak jakby przyciągnęło do ziemi, ale o, nie, co się dzieje? Ej, czemu? O, nie, coś mnie ciągnie w dół, nie, <laughs> to koniec mojego życia.